Pomoc plus?
Pomoc plus, przecież to jest ewidentne nawiązanie do 500 plus.
Ej, ale macie jedno słowo tylko.
Czy ty chciałeś dać Jedno słowo czy dwa?
Jedno słowo tylko macie. Nie, nie, jedno chciał dać, napisał przecież.
Nie no, nie może mówić, nie może mówić.
No.
Nie no, jebmy ten szpital, proszę was, to był niepotrzebny.
Jedno, no.
Nie no.
Dobrze!
<laughs> Nie no, na jedno, ej, ludzie, zrozumcie, że na jedno słowo jest ciężko dać taką powiązanie, więc musiał kombinować po prostu.
Bladii, Ja mam do ciebie prośbę, możesz nie podnosić rąk, jak mówisz, bo idealnie się twoja kamerka pokrywa z kamerką Juniora. I to wygląda, jakby to...
Jakby co?
Chodź Bladii, gaci ready, dawaj.
Jakby co robił?
Ej, nie podnoś teraz?
W sumie, W sumie ta klawiatura Juniora wygląda jak
Junior, zrób tak ręką tak.
Tak, przy stole, jak przy stole Bladiego, no.
Tak.
Ach, idealnie.
O, tak.
Dmuchane na zimno! Ej, jest takie przysłowie, dmuchać na zimno, słyszałem o nim. No, ponton się dmucha, jak ten. O kurde, ale ktoś szybko kliknął.
Lala.
Nie, poczekajcie z Lalą jeszcze, czekajcie,
Poczekajcie. Dmuchana może być guma, jako że guma balonowa.
Tak, guma balonowa.
ale Bardziej, ale Lala chyba bardziej w sumie.
Ale znając navcię, to wybrałaby Lalę.
Ta, bo navcia...
Raczej tak, raczej macie rację, ale jeszcze tutaj przypatrzmy się.
Raczej macie rację.
No dobra, no wiecie, no każdy z nas na navcie klika.
Dzięki.
Uwaga, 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 uwaga i teraz... Moim zmysłem, Bladii, też to czujesz, że to jest to słowo?
Rodzinę, Rodzina.
Tak!
To jest wiking, co nie?
Tak, to musi być wiking.
Rodzina.
Łatwo! No, bo dmuchanie kojarzy się z wikingami, więc to było do przewidzenia.
łatwo, Dobrze.
Dobra, Szymonek, niestety, ale no nic się z tego nie wyniesie już, <laughs> no niestety.
Na 9.
Jedyne co możemy z tego wynieść to pot i porażkę.
Dawaj, południe minus, będziemy wiedzieli, że północ.
Rząd plus.
Albo
Lato minus.
Bawcie się.
Mafia.
Ale myślę, żeby szpital dać poprzedniego.
Broń, gangster.
Ja bym dał pod poprzedni ten szpital w końcu.
No.
Mi się zdaje, że broń, gangster, rodzina to jest mafia.
Ale w mafii może być strażnik, może być komórka mafijna, kurwa.
Myślę tak.
No, ale Zobacz, no co, broń jest na 100%.
Na pewno
O, Kuba, widzę, że już masz strój na wyjazd z Wielkiej Brytanii.
Broni nie ma w mafii, no nie.
Czego nie ma w mafii? No broni nie ma w mafii, no jak to jest?
Nie no proszę cię, oni się biją na patyki, no,
Bo to jest... Nie, bo wy nie ogarnęliście, to jest mafia ten księgowych, no.
Mafia w GTA RP, to jest mafia w GTA RP, to jest tylko napadzik, ale bez broni, bo musi być Twitch friendly.
Albo to jest jakaś mafia finansistów, co nie?
To musi być worek na głowę, przez który nie widzisz.
Wy nie ogarniacie w ogóle...
Oj, to musi być strażnik, który ciebie powie, oj nieładnie, nieładnie i cię wypuści.
Wy w ogóle nie ogarniacie, co to jest mafia chyba, no, za bardzo, no. Różne mogą być mafie. To nie była ta mafia.
W regulaminie, który wtedy
Mafia metra.
Trafiasz ostatecznie do szpitala.
Ej, może chodziło o tą mafię, że gramy, co którą czasami gramy, a tam nie ma broni. Tam jest tylko różne klasy postaci są.
Kitu.
No właśnie, co ty w Among Usa nie grałeś?
I różne prace.
Wiecie co, ja bym dał następny po Dna, jako że osiągnęliśmy dno po prostu.
<laughs> Nie, AB, to jest DNA, to coś innego jest, no.
Dobrze, że mu wytłumaczyłeś, co nie?
No, bo już widzę, że on naprawdę tutaj odleciał trochę, co nie?
odleciał, kompletnie Ale AB się podpisze w sensie, zatem o tyle dobrze chociaż. Navcia bez stresu.
No właśnie, navcia, nie stresuj się tak, bo jakaś taka zestresowana jesteś. No, navcia, wychilluj troszeczkę.
Pamiętaj, zobacz na listę przeciwników, navcia, chill.
Navcia, spokojnie, długi.
Nie no, ja wiesz, na swoje własne imię,
Długi, nie mogę
no, Długi metr.
nie?
O kurde, ale głębokie to jest, co nie?
No i właśnie, co nie? I facet powie, że metr jest długi, a tutaj się zapytajmy Wikusi.
Długi pazur.
Wikusia, metr zalicza się do długich, zaznaczyła. No to dobrze.
80.
No.
Dobra. Ej, ale mi się wydaje, że bardziej pazur niż DNA, bo DNA to nie musi być długie, może być krótkie.
Słuchajcie, może
a pazur być. Ma długi pazur.
No
Pazur nie może być krótki.
No, może być długi
Może być gumowy metr świetlny długi też.
No nie, no, słuchajcie, no, a truteń? Co to jest kurwa truteń?
To nie jest ryba jakaś? Robal. To jest ryba.
Może być długi truteń.
Ale truteń raczej nie jest długi.
Długa praza też jest, bo 8 godzin trwa, no chyba że jesteś
Bardziej pazur
Pazury chyba.
youtuberem, to wtedy grasz.
Pazury,
To się to na długie pazury.
No to dobra, długi pazur. Dobra, Bladeuszu, czy też myślisz o tym słowie, co ja myślę?
A który myślisz słowie?
No Bladii, no przecież wiesz o którym.
Czy myślisz?
Kliknij, Bladii, po prostu je kliknij, po prostu je kliknij.
Taki ćmiel to jest.
Nie,
Nie, to nie ja kliknąłem, to ktoś inny kliknął.
Kuba!
To Kuba kliknął.
Kuba, ja Kuba!
<laughs> Kuba!
Nie?
Ja cię kręcę, kliknął w jakiegoś randomowego typa.
To nie klikaj, bo później to my się zarażamy tym.
No. O patrz, geografia 5, oni są mądrzy.
No.
Tak, jesteśmy dobrzy, no.
Ale łatwo kliknął naszą północ XD, frajer.
No.
Bermudy.
O.
Ej, a wiecie co jeszcze jest na północy?
Merkury.
Rodzina.
Olimp.
Merkury niekoniecznie.
Truteń jest na północy. On w wodzie.
Trutenie Trutenie żyją na północy.
To jest geografia, na 100%.
<laughs> Niekoniecznie teraz już wiesz, po tym co tutaj odkryłem.
Punkt na 100%.
Krajobraz
Bermudy.
Krajobraz też na 100%, Bermudy nie.
Nie.
Bermudy nie są na północy, ale wy jesteście totalnie
No ale czemu na północy? To jest geografia, no.
Ej, a Bermudy to nie spodnie?
To jest, Bermudy to jest...
Jezu.
Ja pierdolę, proszę cię, dziewczyno.
Taki krój spodni, nie?
Bermudy to są takie...
Też.
Bermudy? Bermudy to są spodnie, buty to są tak naprawdę.
Mogą być wyspy, mogą być spodnie.
No, ale tak naprawdę gangster, nie wiem czy wiecie, odkryliście te punkty gangstera, bo szpital, północ i krajobraz to było do gangstera właśnie między innymi.
No, no, no.
A, no tak,
Do tej mafii waszej.
O Bladii należy, to wie.
Leukocyt to nie, jakieś skomplikowane słowo, no i teraz...
Komórka.
Leukocyt.
No i teraz musimy zastanowić się.
Dobra, i co może być drugim leukocyt?
Co może być drugim leukocytem? Truteń w sumie może być leukocytem, co nie?
Co to w ogóle znaczy? Bo ja nie rozumiem tego słowa.
Truteń,
Wiem, że leukocyt to jest chyba to chyba jest biała krwinka, jeżeli się nie mylę, ale mogę...
A no,
Ej, strażnik, strażnik może!
Tak, Strażnik, no.
O No nieźle, ale rozbiliśmy.
Bladeuszu, ale ten tutaj był niebezpieczny.
No.
Ale navcia to rozegrała.
Tak. Trutem był mega niebezpieczny, bo grałem z wami, wiecie, żartowałem sobie.
Czy ty dałeś Rzymonek do geografii Merkury?
A do czego dał mafię?
No ale na geografii się uczysz takich rzeczy w podstawówce.
Do rodziny.
A, do rodziny i do gałki, bo gałka się wiąże.
Gangstera, nie.
Ja będę Flymaster, why not? No, co tam, jolo, jak to się mówi. Skupienie, byczki. Go, my mamy czerwone. Go, ogon, strona kciuk, pozytyw, bal, opoka, widmo, słońce. Żeby z nimi się nie kojarzyło. Dawajcie. Ogon, bal, opoka, widmo. Cicho, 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 cicho. Skupcie się, skupcie się, skupcie się, czaty. Pomoc, teraz! Myślimy. Komputer jeden. Nie na jeden, k***a. Na co najmniej dawajcie na kilka.
Jeżeli cechą faceta jest bicie alkoholu, to dumnie nie identyfikuje się jako
Będę robić old fashion.
epoka, bal.
mężczyzna.
Barok.
Jakby to jest jedno... Musisz pić alkohol, żeby być prawdziwym mężczyzną.
Epoka, bal, mogło być.
Tak dobrze, że nie jestem.
Instytut Kosmosu, diabeł, siła, opera. Opera może też balem, balkiem się kojarzysz. Telubisie 2, słońce i pozytyw. Pozytyw? Nie, nie pasuje.
Navcia, jesteśmy w drużynie z Bladim, ja
Kciuk, ogon, części ciała.
Śmierć.
Część ciała.
Navcia, to lepiej weź z butli tego szota, jesteśmy w drużynie z Bladim.
Kość może być też częściową ciała w sumie. A nie pasuje.
Jesteśmy w drużynie z Bladim, ale zajebiście.
Poczekaj, on jest five head tutaj.
No, śmierć.
Śmierć.
Like 2. Co like 2?
Ja myślę tak, diabeł.
Nie pasuje totalnie. Kciuk? Kciuk pasuje do like. Pozytyw. Like 2.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
No, like może być w sumie.
Chwileczkę.
Czekaj jeszcze, no.
Like może być.
No diabeł ze śmiercią się kojarzy jakby, nie?
Faktycznie.
No, tak.
Like może być, ale dwa dajcie na więcej, wesele.
Widmo się pojawia po śmierci, Czyli widmo.
Widmo, bal. O, nikt nie skojarzy z widmem.
Jak dostaniesz grzmotem, to umrzesz.
Pozytyw.
Ty, czy to dlatego się firma Gimpera nazwała Widmo, bo idą do zmarłych youtuberów i im oferują swoje usługi?
Ale wiesz co, biorąc pod uwagę, że- Na pewno ze śmiercią się na 100%
I przychodzi do śmierci? O kurwa, rzeczywiście, nie wpadłem na to.
Diabeł?
Ja według mnie ten diabeł nie.
Dawaj diabeł.
Like 2, dawajcie coś więcej, na 3 dawajcie coś.
Ale czemu nie?
On mi się
Po śmierci masz albo diabeła.
No.
Nie.
Ale słuchaj, święty Patryk ze śmiercią nie za
No nie no.
No bo nie żyje.
bardzo się kojarzy.
Patryk tylko dlatego, że jest święty.
Śmierć ma kaptur.
Święty Patryk to jest patron Irlandii, jakby.
No tak, no tak.
Na 3 coś, dawajcie.
On się bardziej kojarzy z alkoholem.
Dawajcie, bo słabo idzie, dawajcie, coś na 3, szybko. Jasna 3. Jasne słońce, strona jasna, może być. Jasna, co jasna?
Ja bym zaznaczył tego diabeła i tak.
Jasna epoka?
Ja bym powiedział tak nowocześnie.
Kurwa, nie pasuje.
Pozytyw.
Grzmot może być jasny też, w sensie może być ten święty Patryk, może być jasny, że święty.
I jak umrzesz, idziesz na drugą stronę.
Znaczy tak, bomba
Nie pasuje.
Zawsze można postawić bliźniaka.
Długi, Długi. Ogon, kciuk. Długi może być kosmos, teoretycznie.
No
Wziąć kredyt, postawić bliźniaka.
Bal wszystkich
Słońce. Tylko dwa mi pasują do tego.
O, no i tyle.
Kurwa, niedobrze.
No i tak buchła, że przegraliśmy.
Dobra, like, dwa spróbujmy.
Dobra, Bladii, jazda z tym, lecimy z nimi.
Długi czy nie pasuje? Kurwa, powiem wam, że strasznie grubaście jest to, nie?
Pamiętajcie, jedna ważna zasada. Hasła Bladiego muszą być brane tak dosłownie, jak tylko się da. Tam nie ma drugiego znaczenia, tam nie ma drugiego dna. Tak dosłownie, jak tylko się da.
Z operą mogą kojarzyć.
Każdą literkę dosłownie.
Tak, tak.
No powiem wam- Nie, nie, spokojnie, ja jestem taki, wiecie, co nie?
Akurat Bladii wymyślił jakieś powiązane hasło.
No.
To jest bardzo obiektywnie.
Ja wiem, ja wiem.
Jesteś taki, no wiem.
Poczekajcie chwilę, myślę jeszcze. No dobra, spróbujemy, ale nie wiem, czy to się uda, ale może się uda, co nie?
Może się uda.
No, Może się uda, co nie?
Może się uda.
Może, może, może tak, może nie. Jak to się mówi, spróbujmy.
Dobra, like. Kciuk na pewno. Komik like, jako że początkujący komik.
Pozytywny jest like.
Like, jako że pozytywny.
A może bliźniak, że like inny bliźniak. wiecie, że Like this second
Ej, a czemu komik? Czemu komik?
Like, jako jest słowo, że ktoś jest początkujący.
Nie, nie, nie. Kurwa, guzik, Bladii zadaje pytanie, coś ty
A, komik to nie.
Że ktoś jest lajkiem w czymś.
Sam mówiłeś, Mandzio, żeby nie brać
Mogłem dać likę.
Nie, że like, tylko
Jednak.
Żeby nie szukać.
like, tylko like.
Dobra, kciuk jest na pewno. Pozytyw też, nie?
Ta.
A, no.
Strona, bo na stronie się lajki zostawia.
Komik nie, nie, nie chcę sprosić, źle napisałem.
Strona.
A, co jeszcze?
Strona.
A może być strona, bez kitu, no.
Tylko silnik.
A, like się pisze przez i tego mojego lajka, zatem to nie.
No przecież to powiedziałem.
Dobra, guzik.
Gra słów i Bladii, co?
Nie, nie, Bamek, widzę, że jeszcze nie znasz kapitana Bladeusza. Spokojnie.
Dokładnie, nie zjecie.
Też tak być może.
No, zobaczymy czy stronę.
Strona.
Myślę na następny już.
No to strona.
Idźmy w stronę.
Dobra, Możemy losowo strzelić w coś.
Łatwo.
Ja bym strzelił w zakończę zgadywanie. Trafiłem.
Aj, nie zdążyłem, no.
A.
Dobra, jest na razie dobrze. Dawajcie następny. Epoka do balu i pozytywu. Teraz na 3, na 2 spróbujcie chociaż.
Oj. Dobrze idzie.
Dobra, jakby
Epoka bal jako Epoka można dać po
No ja bym dał tego diabła i
Diabła i widmo, no.
prostu.
No, takie Które są pewniaczkami.
Epoka 2 po prostu może dać. Halloween? Halloween 3. Ale Halloween może być też diabeł.
słuchajcie, Komik, bo chodziło o Wikusi o stand-up.
Halloween 3 może być też diabłem się kojarzyć. Cień, słońce, widmo.
Umarła ze śmiechu, a raczej
Atmosfera.
Cień.
No,
Ale co cień? Słońce, widmo.
Czekaj.
No bo masz dobrą atmosferę.
Cień. No to, ale konkretnie, Piękna i Bestia 2.
Siła,
Jak nic, siła i komik, bo siła dowcipu.
Bal.
Kosmos.
Kosmos to drugim jest słońce.
Epoka jest długa. Epoka na 2.
Jeżeli pójdziemy w kosmos.
Dobra, ja... No to go.
A zależy, no właśnie w sumie zależy od tego, od kontekstu.
Atmosfera. Wampir, słońce i widmo.
Poszła w atmosferę i miała kosmos, to co poza atmosferą pasuje do
Też navcia.
Skupcie się na... Dawajcie jakieś hasło, bo co długie? Co jest długie tutaj?
Oka.
Jasne, nie mogą być dwa słowa, jedno słowo może być.
Nie,
Nie może być jasny taniec.
No nie, no raczej nie o to chodzi.
No nie,
Jedno słowo może być, wesele. Dwa.
Użyłaby czego innego jakby Inaczej by to połączyło.
Widmo i bal. Wesele kojarzy mi się też, może być.
No tak, ja bym dał
Pycha w ogóle.
No to dawaj to słońce.
Stoisko, no to bez sensu, to epoka 2 równie dobrze mogę napisać. Coś na 3 musielibyście dać. Epoka 3? Nie mogę dawać nawiasów.
Mam tyle dobrych knajp, że ja
Ale to nie pasuje do siebie, żeby dać ten.
Epoka 2 możemy dać, spokojnie.
Ciekawa propozycja.
Epoka 2 dajmy.
Może w styczniu?
Meetup w Barcelonie.
Epoka.
Musi.
Są tanie bilety.
Siedzę 3 tygodnie sam w domu.
Epoka. Nie mogę dać tego, bo to jest... A, to jest opoka. Dobra, epoka mogę dać.
Za samotność,
Epoka bal.
Zamiast siedzieć sam w domu, zaproś kogoś, żeby ci przyszedł jakąś flaszkę przyniósł albo coś.
O, właśnie, napiłbyś się w końcu.
Nie no, zapraszam kogoś do domu i ktoś do mnie przychodzi z alkoholem, to w ogóle...
Peleryna, oficerski, kostium, może być kaptur, może być pelerynę.
rzeczy, co może ci przyjaciel przynieść, on ci alkohol przynosi.
Epoka 2 jest najlepsza, dobra.
No widać, że ci nie szanuje.
Najlepsza rzecz, najlepsza rzecz.
No, bo że jesteś samemu, no.
Epoka bal.
O, już lepiej, już lepiej, już lepiej.
Albo jeszcze lepiej.
Dobra, lecimy epoka 2, zobaczymy.
Albo z kebabem, Piwkiem.
lepiej?
Epoka.
Epoka to jest podobnie jak opoka.
Nie, ale
Myślę, że jedno mamy, trzeba znaleźć drugie.
Ja powiem tak, Karigoda, masz pewnie rację.
Czyli jeszcze co może być związanego z epoką?
To jest grane,
Ekipa,
Opera mogą też skojarzyć z epoką, wiecie?
Ej, tak szczerze, nie wiem.
Bez kitu.
Na pewno nie oficerki, bo pewnie oficerki to Bladii myśli, że to są dwie panie oficer, a nie buty.
No oczywiście, że tak będę.
Bale, ale z operą mogą skojarzyć epokę.
Ty, no nie mam pojęcia. Może
Co było w epoce lodowcowej na przykład?
Może być jedno słowo, Gaugens. Ogon,
Było dziecko.
Ogon, ogon, bo dinozaury!
No,
A nie wiem, inne zwierzęta nie mają ogonów.
Ale bal teoretycznie też mógłby być, bo przecież bale kiedyś w innych epokach były modne.
Nie, no,
Ale tutaj właśnie ta myśl już idzie Bamek za daleko, bo jej poświęciłeś więcej niż półtorej sekundy.
Czekaj, a może grzmot jest?
Tak.
Może być ewentualnie grzmot, bo jak były dinozaury z ogonami, to grzmiało mocno.
I się skończył, wiesz, epoka.
Jak opoka, na pewno.
To powinny być filmy Bladiego, powinna być odpowiedź.
Ale też opera
Dobra, słuchajcie, ja wam powiem tak, ja wam powiem tak. Powinniśmy strzelić w opokę. Jeżeli to nie jest opoka, to jest opera i bal, ale to mógłby to nazwać jakkolwiek inaczej, żeby to nie było, zatem to nie byłoby tak. Zatem myślę, że to naprawdę jest opoka i jakiś ogon czy coś.
Dobra, ja jestem odważny.
Okay.
Ja już słyszę Bladiego, jak to słowo zobaczył. O to prawie tak samo.
ogon? Ogon? Let's go ogon, let's go ogon.
Rzeczywiście.
Dobra.
Ale czemu ogon?
Cześć, Mamek.
Ale czemu ogon?
Dobrze, i tyle.
Dawaj, widmo i bal połączcie.
Nie rozumiem.
Widmo i bal połączcie.
Dobrze, że już poznaliśmy myślenia tutaj.
Dziady to Dziady skojarzą z diabłem.
Nie rozumiem, czemu ogon.
Widmo skojarzą. Wesele. Wesele kojarzą z...
Wcześniej pewnie wymyślił, ale kość przeszkadzała.
Wesele.
Bliźniak tam.
Bliźniak, dokładnie.
No tak,
Brat.
A byłoby śmieszne,
Diabeł, wesele 2, bestia 2, nie, to nie kojarzę, lektura, wesele, wesele, no.
Uważyła, bo to Wikusia.
Lektura.
Widmo?
Dała ogólnie 4 na
Dawaj widmo. Dobra.
Ale no brat może nie być 4, może wiesz, brat bliźniak.
Ale to niedobrze, że dała w sumie 4, bo chyba nie możemy teraz zaznaczyć wszystkich.
Dobra, będzie inaczej melanż.
No teoretycznie możemy.
Możemy.
Właśnie chyba nie.
Będzie melanż jeden.
Jedno więcej, ale dała 4, a my mieliśmy 6.
No właśnie.
Nie mieliśmy. A dobra.
Nie, mieliśmy 6. O, i tak.
No cóż, no cóż.
no
I tak byśmy nie byli w stanie tego wygrać.
Melanż.
Słyszę, że duch zwycięzcy tutaj przemawia.
Melanż.
Tak,
Melanż! No to bal!
Idealnie mnie rozpracowaliście.
Jednak był komik do atmosfery, tak?
Ty Bladii, ale o co chodziło z tym ogonem?
Znaczy tak,
No przecież Mandzio wytłumaczył, o co chodziło.
Nie rozumiem.
Śmierdło grzmot, że można zginąć przez grzmot, nie?
Ja nie rozumiem, przecież to doskonale. Mandzio mnie idealnie rozpracował.
No właśnie, tak myślałem, że grzmot, no. Tak, wiesz, jak tak
Ale jest
Mały sekonie.
myślenia, to mogła być też bomba.
Właśnie patrzyłam, bo to też było tak, że w sumie dziwne mieliśmy to wyrazy pod wszystko, nie?
Nie no, to nie mogło się nie udać. No, Mandzio mnie od razu wszystko rozpracował, Mandzio. No po prostu nie dało się nie trafić.
Mogłeś dać na więcej.
Ja myślałem, że melanż to tylko z oficerkami.
Zajebiście.
No gdzie? No przecież oficerki to dwie oficerki są, no w życiu.
No mówię.
O wow!
Dwiema.
No.
O wow!